Witam, kolejny odcinek bardzo nietypowy, e, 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 czyli kontynuacja
Gotuj z blachą.
A tymczasem zapraszamy na
Gotuj z blachą.
Tak, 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 nie do końca. Naszych dwóch uroczych asystentów pomoże Wam w pokazaniu nam, jak zrobić mikrogun. Eee, a teraz przejdźmy do deseru. Pan Arbuz wyszedł z testu z twarzą, e, więc zobaczymy airsoftowy kulasz. Za mało rozpierduchy. Airsoftowy. I pieczona dynia już są gotowe, a więc zapraszamy na kolejne odcinki Gotuj z blachą. A tymczasem my z Paziem opierdzielimy mikrogun.
Trochę dziwne.